Hejka, witajcie. Przede mną twórcza paka Kasi Gruszy. Projekty, jakie Kasia proponuje nam w tym wydarzeniu, oczywiście zobaczycie na jej filmie, a my obejrzyjmy sobie paczuszkę, która przyszła na to wydarzenie. Sporo tutaj tego. Tu mamy oczywiście jakieś karteczki dołożone, gratisowe. Tutaj naklejeczka z Kasią, dziękuję. O, dobra. To jest moja nagroda za udział w live'ie Kasi. Ja zapomniałam w ogóle, że wygrałam. To jest ten przepiękny folder gorczuskowy. Duży, ogromny. Superowy. Wykrojniki. Gorczuski, super. Kurczę. Właśnie te letnie jeszcze mi zostało. Robiłam album wakacyjny dla córki z tej letniej kolekcji gorczuskowej. Kilka karteczek mi jeszcze zostało. Więc jeszcze coś sobie dotworzę. Może do albumu córy coś dołożę. I przepiękna tasiemeczka z gorczuskami. Cudownie. <laughs> Cieszę się, bo naprawdę zapomniałam o tej nagrodzie. Dziękuję, Kasiu. No to już chyba będzie na pewno zawartość twórczej paki. A więc mamy na pewno zestaw. Ja wybrałam zestaw dla chłopca. Mamy małą kolekcję, tą 6x6. Tak. Mam też drugą swoją, więc będę mogła coś potworzyć. Mamy z wykrojnika fragment, mamy napis, to jest napis zapewne Kasi, stempelko. Mam też te stempelki od Kasi również. Mamy karteczki z kolekcji tej większej 20 na 20.
Tekturki z laserowelowe z takimi puzelkami, z literkami, z grafikami. Tekturki, koroneczki, listki. To tekturki z fabryki Weny. Dobrze, mamy dodatki do wycięcia z kolekcji chłopięcej, Craft O'Clockowej. No, mam również swój cały zestaw, jak najbardziej. A tutaj mamy, to będzie do tych puzli klocków, tak? Pudełeczka, szablony już gotowe, wycięte, tylko do poskładania i do przyozdobienia. Fantastyczne. Tylko nie wiem, czy Kasia mówiła, skąd te gotowe bazy są. Być może z rzeczy z papieru. No akurat ja nie wiem. A bardzo fajne. Bardzo fajne. Tu mamy HDF-ki od Craft Uli. Mamy kosteczki od chłopaków Scrap Boys. Mamy, to są dodatki też chyba od Scrap Boysów. Tak, z Moment. Mamy folijkę, mamy karteczkę białą. Tutaj mamy z kolekcji 20 na 20 też od chłopców. Tak. Mamy kwiatuszka materiałowego. Może za chwilę. Tu jest karteczka bazowa biała. Są kraftowe. Jest permatka. No i kolejne bazy. To będzie pudełeczko, które tam Kasia proponuje w tej zabawie. Mini boksik.
To będzie pudełeczko jakieś kolejne. Wiecie co, <laughs> ja sama nie pamiętam, co tam jest. Po prostu jak zobaczyłam projekty Kasi, w ogóle propozycje, to po prostu wskoczyłam na sklepik. I tyle. Kolejne bazy. Także sama nie wiem, co będziemy robić, ale wszystko, co będziemy robić, będzie superowe. Kolejne bazy. No tutaj mamy dodatki niezbędne. Mocno tym razem zaklejone. Oberwę, więc tak. Torebeczka, jak będzie się chciało wykorzystać, to taka oberwana też bardzo fajnie się sprawdza. I tu mamy magnesiki, ćwieki, kokardki, sznureczek. Tak. No i na koniec kolekcja właśnie Moments Scrapboysowa. Super. Teraz tylko live'y i filmiki. No i zabawa nas czeka w tworzeniu z Kasią tych projektów. Mam. Znaczy wiem, że będę się fajnie bawiła. Na pewno będę się fajnie bawiła. I po prostu zapraszam Was na to wydarzenie. Większość tych filmików będzie ogólnie dostępna. Każdy będzie sobie mógł wykonać według swoich zasobów, jeżeli nie ma takiego zestawu. No i tylko czekać na rozpoczęcie się zabawy z twórczą Paką i Kasią, naszą gruszą Scrapkate. Pozdrawiam. No i do zobaczenia na wydarzeniu. Pa, pa.